Zagląda po szafkach, nie? Cześć, dorośli, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Five Nights at Freddy's Security Breach. Dokładnie tak, FNAF nowy wlatuje po raz kolejny na kanał, dlatego koniecznie zostaw łapeczkę w górę pod tym filmem oraz zasubskrybuj ten kanał, żeby być na bieżąco z nowymi filmami i grami i tym podobne. A teraz już bez zbędnego pitolenia, lećmy dalej z tą prześwietną i wcale nie straszną absolutnie grą. Okej, e, ostatnio znaleźliśmy się tutaj, po jakże prostym etapie właśnie znajdowania generatorów. On w szczególności jest bardzo prosty, ale nie dla mnie, ponieważ moja orientacja w terenie i działanie pod presją jest bardzo, bardzo e, skomplikowane. E, wciskając Q, no właśnie, mamy tutaj, możemy przywołać sobie Freddy'ego i on tak będzie za nami biegał. <laughs> No chodź do pana. Co? Ha, halo, ha, ha. Ha, halo! Halo, halo, Freddy! Fre, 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 Freddy? Fre... Nie strasz mnie tak, mordo! To było, to było dziwne bardzo. Ostatnio e, ładując się, znaczy ładując Freddy'ego, e, zobaczyliśmy królika, w sensie robota królika, czy bota królika, ale Freddy nam powiedział, że takiego już dawno nie ma. I to jest zastanawiające, because... Yy, no rozumiesz, widzimy jakieś duchy czy coś.
We should get moving. You can access the main atrium with your new security badge.
Eee, w sensie, że tu ta jest.
Gregory, I have identified two possible exit points. The main loading dock is located under the food court on the first floor. There is also a fire escape in the third floor prize counter. Check your Fazwatch. I will mark both locations on your Fazmap. It appears that you have no Fazmap. You should be able to obtain one from the greeter on the center balcony.
Mm-hmm. Free map, collect the map. No właśnie, bo ja cały czas mapy nie mam, nie? Eee, w sensie ja tu mogę coś ten tego... Wait! Mogę kliknąć. Hide. Czekaj, ja chciałem kliknąć w sensie użyć windy, nie? Hmm. No tak jakby, kuźwa, chyba nie mogę. Chyba że wychodząc z Freddy'ego. A, widzisz, dobra. Czyli muszę wyjść z Freddy'ego, wcisnąć guzik i dopiero do niego wejść. Alright. Ach, te muzyczki w windzie.
Łomatko boskochana, te spadki klatków. Co to za spadki klatków? Bardzo niefajne spadki klatków. Za dużo terenu się generuje. Za dużo terenu się po prostu ładuje. Jezus Maria!
Hi, please take this map. Take a map.
Nie strasz mnie, kurwa mać!
Thank you. Please enjoy.
No super, idź se.
Free map.
Ja pierdyle, tak się nie robi, ty. Więcej jumpscarów na ryj mi dajcie. Dobra, czyli teraz mam mapę wreszcie, tak? Wow, mam mapę! O mój Boże! Jak super. Czy ona mi coś da? No pewnie kuchwa nie, bo moja orientacja w terenie nawet z mapą jest tragiczna. Okej. To gdzie my się mamy teraz dostać? Find the loading dock under the first floor food counter. Loading dock. Under the first floor. Czyli jak mamy tu, no to under the first floor to tu. Ewentualnie under the first floor to będzie level jeden. Ale nie, bardziej chodzi pewnie o ground floor. I co ja tu niby mam kuchwa zrobić? Mogę to przesunąć, coś tego? Nie, nim sobie mogę. Dobra, czyli ta mapa widzę, że będzie useless. Recharge. Recharge flashlight w razie czego, bo to się zawsze może przydać. No i dobra. Tu też mamy windę, ale to nie, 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 bo to teraz musimy się dostać. No ciulwi gdzie w każdym razie. Ja pierdyle, co to jest? Grunt, że mogę sobie chodzić we Freddym, nie? Enter the vent near salads and sides. Okej. No to idę normalnie, rozumiesz, tak o. Vent mówisz? A że tutaj. Oj, tu mogę sobie przy okazji zapisać tą.
I must warn you, when you enter an area where you do not have a locator map signal, I will be unable to reach your location.
Okej.
You can update your minimap at a security office. Be safe.
Mhm. Dobra, spoko, nie ma problemu, mordo. Jakby dam se radę, ni? Chyba. <laughs> I think. Cóż nowego mnie dzisiaj spotka, jestem ciekaw.
Oho! O! Co to kurwa jest? Eee! No! No ale że, ale że, ale... No i to ja, ale, ale że... A jak ja niby miałem przed tym uciec? Jak? Jak to kurwa zaczął pełzać zajebiście szybko w moją stronę? Kolejny etap, który będę powtarzał pół godziny, nie? Mam nadzieję, że nie. W sumie mogę shifta naciskać, czekaj jak tak uciekam. Dobra. Zapomniałem, że mogę sprintować na kucaka. Super. Nie sądziłem, że coś mnie będzie tu gonić. A tu nowy kolega! Siema, już teraz wiem, że tu jesteś. Łehehehe. Sprint! Slide! Woohoo! Wee! You don't catch me! I'm too fast! O mój Boże! Get a security badge from the kitchen office. <gasps> Save, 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 save. Save, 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 save. Yes, of course. Zawsze se podładuję latarkę. Jak już dają, to se wezmę, ni. Dobrze. Okej. Welcome. Jestem taki malutki. Dobra, pokaż mi mapę. Mapa, nie kamery, mapa. Ja jestem w basement. I muszę się dostać. Stairs, locked area, lock area, unlock area, charging station. No tu kurwa nie widzę nic sensownego w zasadzie, ni? Ale okej. Tu mogę się chować. Mm. Hello, welcome. O. Coś nowego dla mnie? For me? Fizzy Faz Freddy. Co to jakiś energol, kuźwa? Dobra, nie wiem, o co chodzi. Siema! Eee, eee, no to ten, to ja uciekam, nie? Generalnie jakby... E, aha, cofnąłem się. No i super, fajnie.
Your family's looking for you. Who wants candy?
Na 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 na.
Take you to your
Holy shit!
O, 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 hide, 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 hide. Oż ty w dupę. Aha, bo ja tu mogę się schować. Dobra, e, wait, ja tu jestem bezpieczny teraz. Tak, yy, tak, tak, tak. Jestem bezpieczny tu. O fuck. O, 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 o. Yy, jest. Dobra. Yy. O, dostałem yy, przepustkę lepszą. Security badge, let's go. No i...
Freddy, are you there? I'm trapped. Chica found me and there's only one security door.
How unfortunate. But I have good news. It looks like you can access the Fazbear Online Pizza Delivery System through that console.
What? How is that supposed to help?
Chica loves pizza.
Aha. Wait, what? Zamówienie pizzy ma mi uratować życie?
Welcome to Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex Quick Delivery Virtual Ordering System. Congratulations, you have qualified for a free Supreme upgrade. Additional charges may apply. Let's get started. You are now in control of one of our highly qualified pizza-making staff bots. Follow the instructions on the left side of your screen to force the bot to make your perfect mouth-watering pizza.
Ja mam ten.
Yum, delicious dough. This dough needs some sauce.
Please stay within the designated kitchen. Please stay within the designated kitchen zone.
Ja mam ograniczony czas, a tu jest labirynt.
How would you rate your experience so far? That's great to hear. Now, let's get started.
No.
Would you like to take a short survey about your experience?
Jezus Maria, ta znowu jakiś nierob... Po kiego ja tu...
Our friendly security staff can help. Let me take you to your parents.
Add not meat, what?
Don't worry, you're safe.
Ja naprawdę robię pizzę?
Error. This pizza does not live up to your strict standards.
Yum, delicious dough.
Let's toss it in the bin and start again.
This dough needs some sauce.
This area is off limits.
Bake pizza. Ja mam zrobić w ogóle pizzę! Ja myślałem, że ja mam ją zanieść po prostu.
You are now in control of one of our highly qualified pizza-making staff bots. Follow the instructions on the left side of your screen to force the bot to make your perfect mouth-watering pizza.
Add sauce, dobra, no to teraz wiem, o co chodzi.
Yum, delicious dough. This dough needs some sauce.
How would you rate your experience so far? That's great to hear.
Dobra, już teraz wiem, o co chodzi.
Now, let's get started.
Bo ja tego w ogóle nie ogarnąłem.
Would you like to take a short survey about your experience?
It is now time for some cheese.
Add cheese.
Yum.
Let me take you to your parents.
Cheese.
Gregory!
Let's get some delicious meat.
Dobra, add meat.
Don't worry, you're safe with me.
Teraz wiem, o co chodzi. Bo wtedy nie wiedziałem, po prostu zacząłem latać jak porąbany.
Now it is time for the not meat stuff.
Your parents want you to follow me.
Bake? Nie. Add not meat?
Come out,
Czekaj, meat? Wait, what? Cheese? Meat? Not meat, okej.
Trying to help.
Dodałem mięso, a teraz nie mięso, rozumiesz?
Is off limits.
Time to bake. An oven would be ideal.
Bake, dobra.
Are you lost?
Dawaj, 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 dawaj. Bake, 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 bake. Dobra.
Who wants candy?
Delicious. To ensure a safe and timely delivery, our cutting-edge pizza tracker allows you to deliver the pizza to your own home or residence. Additional mileage charges may apply.
Okej. Okay. Siema. Pizza!
Your pizza has been delivered. How would you rate your service? Pick two that apply.
Sejwuś! Jeszcze nigdy pizza nie uratowała mi życia, bez kitu. Tylko w tej grze pizza uratowała mi życie. Jest niemożliwe. Level trzy security pack. No ty kuźwa. Czekaj, bo ja muszę do doków iść, nie? Czyli, że tutaj chyba. O, shit. Teraz będzie problem. Ona tam żry. Mogę jakoś odwrócić uwagę?
Trochę nie mam jak odwrócić uwagi. Dobra, może na YOLO. YOLO!
I found the loading dock, but there's nothing here.
A, la, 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 la.
There are some big garage doors, but I don't see a way to get out.
Do you see a set of controls?
E, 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 chy, chyba? Nie, nie? I don't know. Loading dock controls. No to tutaj kuwa będzie ni?
I think so.
No, tylko wcześniej mi się nie załadowało.
There's a funny locked box with a badge on it.
Those are the loading dock controls. Something is not right. Someone must have changed the permissions. You are going to need a much higher security level to get out that way.
Aha.
Come back to me right away.
How mam return to Freddy? Przeszukam se torby. Okej. To było to? Safety first. Dobra, to są jakieś instrukcje na później. I think. Nie, tu byłem. Ale to przy okazji jak tu jestem, to jakiś tam sejwuś coś, nie? Tam w razie czego, bo zabłądzę zara i będzie. Mhm. Nie miałem czasu nawet się tu rozglądać za bardzo, o widzisz. A tutaj jest lucik do zebrania. No i siema. Jestem tak malutki. Taki bezbronny. Sejwuś. Eee, którędy? Nie. Oho, dzień dobry.
Czekaj, bo tu są dwa exity. Ale że... Czekaj. Ja tu y, tymi przyszedłem, nie? Przecie wtedy. Czekaj, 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 czekaj. No właśnie, tylko ja tu... Jak ja mam do niego wrócić w ogóle, ty? O, please. I to jest labirynt, kuchwa, nie?
Our friendly security staff can help. Are you lost? Family is looking for you.
Spadaj! Chyba wszedłem w dobrą stronę w takim razie, co?
Staff only. Are you lost?
Dobra. Wyjdzie tu czy nie? Hello?
This area is off limits. Staff only.
Bo nie wiem, gdzie ona jest.
Who wants candy? Where are you? Gregory!
Oh shit. Oh shit, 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 shit. A, fajnie. Chyba ginę, Chy- chyba właśnie teraz ginę. Hello! Tu mogę się schować.
To mogę się schować i przekraść, jak ona przejdzie sobie tam. Nie? Żeby mnie nie zwidziała typowo, żebym się zakradał, bo jak ja mam uciekać, to ja nie mam czasu na myślenie w ogóle. Ja se poczekam. Tu jest gdzieś.
Where are you?
Musi pójść dalej. Ona się będzie cofać, tak?
This area is off limits. Where are you?
Nie, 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 nie.
Security staff can help. Who wants candy?
Masakra.
Your family is looking for you.
Dobra, nie ma mnie, nie ma mnie. Na kucaczku i sprintem, na kucaczku i sprintem, na kucaczku i sprintem. Let's go. Nie ma mnie. Oh shit. O nie, no serio? Super. Ładuj, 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 ładuj. No, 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 no. No, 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 no. Ha! Spierdylaj! O mi zrespisz nagle, kuchwa, chikę. Na ryj. Fuck my life. Nie ma mnie.
Staff only.
Zagląda po szafkach, nie? Ciekawe, czy do mojej zajrzy. Very please not.
Employees only.
Nie widzę jej, to jest najgorsze. Elo, wychodzę. No nie, nie wychodzę. Nie wychodzę, nie. Oni cały czas alarm robią, nie? Cały czas. Straszne to jest.
Who wants candy?
To się chyba nie skończy. Oni mnie wsypują, nie?
Looking for you.
No i się cofam teraz. I to bez sens jest.
Our friendly security staff can help. Let me take you to your parents.
Nie, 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 nie.
Where are you?
To jest, to jest bez sens. Nie wiem, jak mam ją ominąć teraz, nie? A czemu akurat ty tu idziesz?
Our friendly security staff can help.
Dobra, nie wiem jakim cudem, ale mnie nie zauważyła, nie? By było na czerwono i tyle. Dobra. Teraz się wracam. No kuchwa potrzebuje tego rąbanego poziomu trzeciego i ja nie wiem, ja nie mam jak tego ogarnąć w ogóle. Bo ja się teraz cofam po prostu.
Staff only.
Nie wiem gdzie, elo. No gdzie ty się kurwa respisz z dupy? Przestań. Stop it!
Employees only.
Leave me alone! Pierdyle to. No i super fajnie, nie? Że torbę se znalazłem, kurwa. Po co mi to?
This area is
No to jest bez sensu w ogóle. Nie ma jak się przed nią schować. Nie ma, nie ma tu, nie ma tu żadnej sensownej drogi, kurwa. Nic. Nic nie ma. Nie wiem, jak mam wrócić do Frediego. Nie wiem, to jest kurwa niemożliwe. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnym. Jak może ogarnę jakimś magicznym sposobem, jak kuźwa wrócić do rąbanego Frediego, żeby kontynuować tą rąbaną grę dalej. Bo jest fajna i bardzo fajnie się przy niej bawię. Tylko kuźwa mnie te etapy po prostu męczą. Koniec, trzeba odpocząć. Do widzenia, patrzę won. Kocham was bardzo, trzymajcie się, widzimy się w kolejnych odcinkach. Łapeczki, suby i normalnie i będzie więcej tej gry. Musicie, musicie mnie naprawdę mocno komentarzami przekonać, żebym dalej kontynuował tą grę. Mocno!
To od was zależy, czy będzie kontynuacja. Tylko od was. Do następnego. Bajo!